Wojska wyposażone w technologię rodem z filmów science fiction, gdzie żołnierze i pojazdy mogą znikać w mgnieniu oka, stając się niewidzialnymi dla wroga. To nie jest już tylko fantazja, ale rzeczywistość, nad którą pracują chińscy naukowcy. Ich najnowsze osiągnięcie to przełomowy projekt peleryny niewidzialności, który może zrewolucjonizować prowadzenie działań wojennych. Inspiracją dla chińskich badaczy były zdolności adaptacyjne zwierząt, takich jak kameleony. Dzięki zaawansowanym materiałom, które potrafią błyskawicznie zmieniać swoje właściwości, przyszli żołnierze będą mogli idealnie wtapiać się w otoczenie, stając się praktycznie niewykrywalni. Wzmianki o tej technologii zaczęły krążyć już na początku roku, kiedy naukowcy z Uniwersytetu Zhejiang ogłosili spektakularne postępy w adaptacyjnym kamuflażu. Wcześniejsze próby stworzenia technologii kamuflażu miały swoje ograniczenia. Nie radziły sobie w złożonych warunkach środowiskowych, nie mówiąc już o szybkim dostosowywaniu się do zmiennych czynników, takich jak temperatura czy wilgoć. Opracowanie materiałów, które reagują na zmieniające się warunki w czasie rzeczywistym, wymagało ogromnych innowacji i wieloletnich badań. Kiedy w końcu świat dowiedział się o tym przełomie, wywołało to niemałe zamieszanie na międzynarodowej arenie. Innowacyjność tego materiału wynikała z dogłębnych badań nad zdolnościami kamuflażu trzech niezwykłych stworzeń: kameleona, szklanej żabki i brodatogamy brodatej. Zdaniem naukowców to właśnie połączenie ich pozwoliło na stworzenie hybrydowego materiału, który zmienia sposób, w jaki odbija się od niego światło. Zamiast działać jak typowe nieprzezroczyste powierzchnie, ten materiał manipuluje światłem w zupełnie nowy sposób. Gdy na obiekt pada światło, czy to słoneczne, czy sztuczne, normalnie odbija się ono i dociera do naszych oczu, które dzięki siatkówce przekształcają te sygnały w obraz widoczny dla naszego mózgu. Hybrydowy metamateriał działa jednak inaczej. Zakrzywia światło wokół siebie, sprawiając, że jest ono omijane, co czyni obiekt niewidzialnym. Co więcej, peleryna niewidzialności nie jest ograniczona do jednego środowiska. Sprawdzi się zarówno w powietrzu, jak i pod wodą, dzięki czemu jest idealnym rozwiązaniem dla sił powietrznych i marynarki wojennej.
Nie są to jedynie teoretyczne rozważania. Naukowcy przetestowali tę technologię na dronach, osiągając aż dziewięćdziesiąt pięć procent skuteczności w warunkach powietrznych, lądowych i morskich. Dzięki temu żołnierze mogą z łatwością desantować się z samolotu, przedrzeć przez dżunglę, pustynię czy zanurzać się w wodzie, nie alarmując przy tym przeciwnika. Gdy technologia ta wejdzie do masowej produkcji, jej zastosowania z pewnością wykroczą daleko poza strefę militarną. Jak można by wykorzystać ją w codziennym życiu? Zanim pojawiły się samoadaptacyjne kombinezony, brytyjska firma Invisibility Shield Company zaprezentowała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku tarczę maskującą o wysokości prawie dwóch metrów, wykonaną ze szkła. Co ciekawe, dziś można kupić ten produkt na Amazon i zamówić prosto do domu. Jednak w porównaniu do najnowszej technologii z Chin, brytyjska tarcza ma swoje ograniczenia. Chińska peleryna niewidzialności automatycznie dostosowuje się do otoczenia, umożliwiając kamuflaż nawet podczas ruchu, czego produkt Invisibility Shield Company nie jest w stanie zrobić. Brytyjska tarcza może ukrywać ludzi czy obiekty tylko na prostym tle, takim jak ściana czy trawnik, i nawet wtedy nie oferuje pełnej niewidoczności. Raczej rozmywa granice między obiektem a otoczeniem, sprawiając, że staje się on mniej widoczny, ale nie całkowicie niewidzialny. Dzieje się tak, ponieważ tarcza po prostu miesza światło obiektu z tłem, tworząc efekt rozmycia. Niemniej jednak jest to całkiem imponujące osiągnięcie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że można ją nabyć za około czterysta złotych. Kiedy James Bond aktywował funkcję kamuflażu w swoim Aston Martinie w filmie Śmierć nadejdzie jutro z dwa tysiące drugiego roku, wydawało się to jedynie fantazją rodem z kina akcji. Jednak już dziesięć lat później Mercedes-Benz zbliżył się do tej wizji, prezentując niewidzialny samochód. W dwa tysiące dwunastym roku inżynierowie Mercedesa pokryli jedną stronę pojazdu L E D-ami, a z drugiej umieścili kamerę, która transmitowała obraz na ekran L E D. Efekt dla osób patrzących na samochód z jednej strony wyglądał, jakby znikał, stapiając się z otoczeniem. To jednak działało wyłącznie z jednego punktu widzenia. Jakby na kierowcę pojazdu nakleić telewizory, które wyświetlają obraz widziany z perspektywy pasażera. Prawdziwe wyzwanie polega na tym, by stworzyć pojazd niewidzialny z każdej strony, co wymagałoby użycia wielu kamer zdolnych do analizowania linii wzroku każdej osoby w pobliżu i dostosowywania wyświetlaczy do tego konkretnego kąta.
Taki poziom zaawansowania technologicznego, choć fascynujący, pozostaje poza naszym zasięgiem w najbliższej przyszłości. Poza wyzwaniami technicznymi, niewidzialne samochody budziłyby poważne wątpliwości natury prawnej i bezpieczeństwa. Niewidoczny pojazd na drodze stanowiłby zagrożenie zarówno dla pieszych, jak i innych kierowców. Co więcej, potencjalna możliwość wykorzystania takiego samochodu do popełniania przestępstw czy stalkingu otwiera całą gamę etycznych i prawnych problemów. Choć koncepcja jest kusząca, w praktyce niewidzialne samochody mogłyby przynieść więcej szkody niż pożytku. Metamateriały ze swoimi holograficznymi właściwościami mogą znaleźć niezwykłe zastosowanie w świecie sztuki i rozrywki. Wyobraź sobie rzeźby czy posągi, które zdają się unosić w powietrzu, choć w rzeczywistości byłyby podtrzymywane przez niewidzialną konstrukcję. Artyści mogliby także tworzyć interaktywne dzieła, które zmieniają się w zależności od kąta patrzenia, wywołując optyczne iluzje, które zaskakują i intrygują widzów. W świecie rozrywki metamateriały mogłyby również zrewolucjonizować gry w rozszerzonej rzeczywistości, zapewniając jeszcze bardziej immersyjne doświadczenia. Jednak technologia ta ma też swoją mroczną stronę. Oczywiście wiele osób mogłoby używać niewidzialnych kombinezonów do żartów czy organizowania niespodzianek, ale istnieje ryzyko nadużycia. Wyobraź sobie, jak łatwo ktoś mógłby naruszyć twoją prywatność. Świadomość, że ktoś z takim kombinezonem może cię obserwować, śledzić i pozostawać niewykryty nawet przez kamery monitoringu, budzi niepokój. Taka perspektywa mogłaby wywołać powszechną paranoję. Nie jest to jednak czysta fikcja. Kanadyjska firma HyperStealth już pracuje nad wojskowymi mundurami i opracowaniem technologii niewidzialności dla ponad trzech tysięcy pojazdów i myśliwców. Podsumowując, masowa produkcja i wprowadzenie tej technologii niosą ze sobą poważne wyzwania etyczne. Jeśli Chiny dopracują swoje peleryny niewidzialności do tego stopnia, że będą w stanie ominąć wszelkie systemy nadzoru, co powstrzyma je przed wysłaniem niewidzialnych szpiegów do Białego Domu czy Pentagonu w celu kradzieży tajemnic państwowych? Inne kraje, rozwijając te technologie, mogą równie skutecznie zwiększyć swoje możliwości szpiegowskie i infiltracyjne, zyskując przewagę nad przeciwnikami. W takiej rzeczywistości pojedynczy agent wyposażony w zaawansowany kamuflaż mógłby odmienić losy konfliktu, eliminując kluczowych przywódców lub wykradając strategiczne informacje, które mogłyby przechylić szalę zwycięstwa.
W obliczu takich zagrożeń prawo międzynarodowe oraz traktaty wojskowe musiałyby zostać dostosowane do nowych realiów. Kraje mogłyby być zmuszone do intensywnych prac nad technologiami zdolnymi do wykrywania niewidzialnych obiektów w spektrum ultrafioletowym lub podczerwonym. Taka sytuacja mogłaby zapoczątkować kolejny wyścig zbrojeń.